Dobra, siemano ludziska. Dzisiaj będziemy sobie budować domek, jak obiecałem w tym odcineczku. No i tak, jedziemy dopiero od podłogi, nie? No to jedziemy, pyk. Wypełniamy ją tym, bo jest bardzo ładny materiał. Na razie widzę, całkiem nieźle mi idzie. <laughs> XD. No to jedziemy. Cyk, cyk. No chyba mi braknie. Jeszcze dzisiaj na tym odcinku pójdę po materiały. Coś tak myślę. Ale przejebongo. Braknie mi, nie ma ciula. Zobaczcie. Brakło. No nic, trudno. Trzeba będę musiał iść po materiały, no co. Ale może zbuduję pierw jeszcze z tego. No dalej, co jest grane? No dobra, tu później się zniszczy. Dobra, jest jedno pięterko. O. Op. Drugie. Jedziemy tak sobie, jedziemy. No, na wszystko mi brakło materiałów, ale jaja. Ale jajca. Dobra, idziemy po materiały. Co oni tu są, lol. Przyszli, wbili mi się na chatę bez zapowiedzi. No to... Co mnie bijesz? Lamusie. Gin, dobra. No i nie starczy mi znowu siekiery. A, o, mam dobra, mam żelazo jeszcze. Dobra. No fajnie jest ogólnie. Pyk, jestem. Ej ty, ja zrobiłem kilof zamiast siekiery. Ja nie mogę. Ale jestem głupi. Nie wierzę. Dobra, nieważne, <laughs> robimy tym, co mamy. To, co mamy. To jest te drzewo w ogóle? Chyba tak. Czy to jest czasem nie to jasne? Sam nie wiem.
Nie, no to jest to samo przecież. Tak, to jest to. Na bank. Staka muszę zrobić. Tego nie dosięgnę. Siekierka mi się skończy prędzej niż ja staka narąbię tego. Jeszcze muszę białego staka. No, nie staka, tylko jest jakieś 20 drewna może. No, siekiera mi się skończy, ale lipa. Jeśli się okaże, jak to jest nie to drewno, to ja nie wiem, co zrobię, nie? Dobra. Tyle powinno mi starczyć. Teraz tak, białe drewno, białe drewno. Tutaj nie ma. Wpisujemy sobie spawnik. Nie gitara. Ogólnie jest spoko. Spawn i jedziemy. Idziemy po drzewko. O, jest białe akurat. Jak się trafiło. O, i akurat siekiera się popsuła. Hom. I akurat mamy 12 drzewo i możemy sobie to przerobić na te deski. I będzie ładny domek. No to przerabiamy sobie na deseczki. No, wskakuj, wskakuj. Pyk, pyk, pyk. Jak to nie starczy. Ja nie wiem. Ty, bo to nie starczy. Jezus. Nie starczy, za ciula. Gdzie to starczy? Nie, nie wierzę w to, co nie. Nie, nie. Nie. Są jakieś jajca, dobra. Lecimy. Muszę sobie zrobić kamienną siekierkę. Spawn. Matko. Ile trzeba drzewa na takie coś? Dalej, spawnuj, dalej, dalej. Surowce. Drzewo białe jest drzewo białe.
Ale tu jest ciemno, przepraszam was bardzo, ale nie mam ani grama pochodni, nie? O, tam jest jakiś cave'ik. Możemy sobie go przelukać. Może będzie redstone. A tutaj tak jakiś będzie otwierał sklep. Dobra, no to zobaczymy. 64 starczy na chillku. Dobra. No nic tu nie ma pewnie. Dobra, nieważne. Home. I lecimy oczywiście budować dalej domek. Myślę, że to starczy. Jestem święcie przekonany. Ja nie umiem budować, hehe. Dobra. Starczyło na łatwo. Łatwo starczyło. Dobra. To jest nie to jeszcze drewno. Nie, nie mogę. Święta Maryjo. Co to ma być? To jest to jaśniejsze, ale gdzie ja znajdę takie jasne drewno? Spawn? To jest takie jaśniejsze drewno. Zobaczymy, gdzie nas poniesie. Było widno, to nie ma widno, to jest te drzewo. Tak, to jest te. Oczywiście musimy sobie zrobić tego staka. A Jezu, jeszcze zombie i szkielet? No to mamy. Ty co? Chce się bić? Chce się bić? Chodź, chodź. Dobra, został po papie. A ja będę ścinał sobie drzewo. Ej, co jest? Muszę tam podsadzić, bo to już mi jest. No dalej, podsadzaj się. Ścinamy! Ła, dobra. To jest chyba to, tak, to jest to. Jeszcze trochę tego natniemy. Okej, gitara.
Tu widzę moje piękne pyk, pyk. Zaraz żarcie mi się skończy, ale przypał. A matko. Okej. Jeszcze może to i starczy, tak myślę. Hop, starczy. To piszemy sobie home. Oczywiście jakbyście nie oglądali, znaczy to jest serwer Skyland, nie? Jakby co. Gram sobie na tym serwerze. Skyland. Jest takie drzewo, no to jest, mam takie drzewo, no spoczko. Jest widno w końcu. Tak, to jest to drzewo. Znaczy desk, nie drzewo. A, albo drzewo. No tam. Ta chata musi być wciąż wysoka. Jeszcze za 2T. Dobra. Słyszycie jakieś tego krzyki w tle, to przepraszam, bo mój młodszy braciszek chciał iść na komputerek, ale tata mu weszedł. Przykro. Dobra, zaraz hawirkę mamy zbudowaną. Oczywiście ten cały grunt będę obsadzał jeszcze tym stone'em, więc nie ma co się przejmować, że to będzie takie brzydkie czy coś. No wiecie. Okej, mamy to, ale teraz schody. Gdzieś musi być wejście przecież. Gdzie to jest? To tam są skrzynki. To będzie wejście. Coś tak myślę. Tak, tu będzie wejście. Tu jeszcze to odkopię, co tu. Dobra, mamy to. Ja muszę coś zjeść, nie? Bo zaraz umrę z głodu. Dobra, zjedliśmy. Okej, zjedliśmy. Przepraszam, tak smarkam, ale jestem trochę chory. O. Przepraszam bardzo, że tak smarkam, jakby co, nie, żebyście tam mnie nie mówili. Że o, smarkasz. Zasrańcu, nie?
Ej no, gościu, spieprzać mi stąd. To za typy. Lol. Myślałem, że mi coś w skrzynkach będą patrzeć. Hehe, nie ma tak, tak to nie ma. To jest równo w ogóle? Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No typie. No wypier... Niczaj, ziomek. Ja pierdolę. Jaki to jest przymuł. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To jest nadal 7. Zobaczymy teraz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, teraz jest równo. Teraz mi to pasuje. No i drzwi zgubiłem. Tak samo. Dobra. Pasuje. Teraz będę potrzeba to na schody. Chyba zobaczycie, po co mi schody. Dobra. 32 schody, 32 schody. Nieważne. <laughs> Dobra. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Typek jest... O matko. Ten typek, co teraz jest, jest głupi totalnie. Mogę nie stać na schody, bo chce mi ukraść. Znaczy, jaki cygan, no. Co za typki, ja nie wierzę w tych downów. Spieprzaj, no to nie, to sobie siedź tu. Nie, to nie, to sobie siedź tu, później sobie zbuduję.
Dobra. No, jest. Ja wiecie, co planuję? Albo tego mamy nie być. To jest brzydko wygląda nawet. Powiem wam tak. O, tak jest dobrze. No, spadłem jeszcze. Sobie wchodzimy, cyk. Będzie taki ładny daszek. Czekajcie. O, z tego. Tu zbuduję tą chatę i będę kończył odcinek, bo nie ma sensu go przedłużać. Tu później zbuduję. Jeszcze pewnie będę musiał iść po drewno, więc... Drzewienko. No tak, będę musiał iść po drzewo. Ech, ale fajnie. Nie, nie chcę z tego. Dawaj mi kamień. Daj kamienia. Daj kamienia. Chłopaczku. Oczywiście piszemy spawn, idziemy po moje drzewienko. Drzewienko, drewienko. Jak to woli. No dobra, jesteśmy na spawnie. I idziemy po drzewo. Cyk, jesteśmy. To jest teraz, które to było? Chyba te. Tak, te. O. Siekiera mi się skończyła. Dobra, zobaczmy, czy to te było. Tak, to jest te. Te jaśniejsze bardziej. Okej. Okej. No tak, chyba nie będę dużo potrzebował. Czy ten zetnie może mi starczy. No to jest, a, 33 może być nawet. Spawn. No myślę, że nie. Home, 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 home. Nie spawn, nie spawn. Nie spawn, nie spawn. No nie, tyle mi starczy. Powinno. 64 staki, no tak. Powinno starczyć na easy. Dobrze, no to włazimy do mojej hacjenty, ładniutko. Bardzo. Dobra, no i budujemy.
No okej, no to budujemy. No bo co zrobimy, nie? Tu. Jeszcze sobie lampki muszę zrobić. Świeczki, dobra. Się nie zawieszam? Nie. Nie, no to będzie brzydko przecież. Zdejmuję to. No teraz jest dobrze. Wręcz ideolo. Dobra, świeczki sobie muszę teraz zrobić. Świeczki, świeczki. Dobra, co? Robię sobie świeczki i kończę odcineczek, bo już mamy 20 minut odcineczka. Mam, czy ja mam węgiel? Mam. Na easy. Pyk, mam. 28 świeczek. No to tutaj świeczuszko, tutaj, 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 tutaj. Na razie sobie tego światła, a później będę okna sobie robił. Dobra, jest oświetlone. O Jezu, znowu zombiak. Gościu, idź sobie. No idź, zostaw tą skrzynkę, ty. Jak typek mi zabrał. Dawaj tą skrzynkę, typie. Co ty, zabrał mi skrzynkę, co za... No, posypało się trochę tam. Dobra, dobra. Aha. Czy muszę tym rozwalić? O, idzie. Idzie żebrek. Patrz, patrz, jak się patrzy. Co chcesz to? Skrzyneczkę chciałeś? A, to sobie weźmie ci w dupce, koleżko. Zrobię sobie nową. No. B to B.
Pajacu. No pajacu. No dalej, czemu mi... O, laga miałem, laga. Znaczy serwer, nie wiem, czy ja miałem laga, czy serwer. No okej, odkładamy to. Dobra. Mamy tego. 20 minut odcinka, nie będę go dłużył. W następnym odcinku zbudujemy sobie okna. Pójdziemy po piasek, zbudujemy sobie takie, znaczy tam na górze. Trochę tutaj zabudujemy, weźmiemy to, przesadzimy. A tym czasem ja kończę. No to siema, elo, 320.